Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and
Cześć, siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Oceniam Zestawy Widzów, także serdecznie zapraszam do kolejnych zestawików nadesłanych przez was. Na ostatnim filmie zakończyliśmy oceniać D A F a ze Speedline'a Piotrka sto dwadzieścia dwa. Przechodzimy do e, ciężarówki Antek Orzech, który nadesłał nam Scanię czwartej serii o mocy silniku, e, sil-, moc silnika czterysta osiemdziesiąt koni. W konfiguracji mamy podwozie cztery na dwa, skrzynia biegów dwanaście, dwunastobiegowa, trąby razy dwa, napis super z dwoma lampkami, chlapacze z napisem Scania, chromowany bak, miejsce wykonania zdjęcia w Niemczech na autostradzie. Mamy Scanię czwórkę, e, taką samą Scanią czwórką jeżdżę na serii, w sensie tak, nie taką samą, bo oczywiście się różni, ale jeżdżę na serii kontenerowym szlakiem, także ta ciężarówka jest bardzo fajna. Eee, także no co, no tutaj nie ma oczywiście rejestracji z modyfikacji, no ale Scania R J L ma to w sobie, że te, ten mod na rejestrację niestety na niej nie działa. Eee, mamy tutaj oczywiście, e, Scanię z chłodnią, no, malowanie speedline'owskie, tu mamy podświetlen-, podświetlony napis Speedline na górze, tu mamy napis super, dwie lampki, tutaj tabliczka tir, jakieś tutaj firaneczki, jakieś pierdoły są w środku. W zasadzie Scania mi się podoba, zdjęcie nawet ładne, chociaż sceneria by mogła być inna, jest tutaj tak nudno na tej scenerii wokoło, e, ale szczerze powiem, że, e, Scania mi się podoba, nawet bardzo bym powiedział, ale te kurcze spoilery są jeszcze dłuższe jedne, bo te krótkie to są takie dziwne, bym powiedział, i ja bym na twoim miejscu zmienił to na, e, spoilery te dłuższe i byłoby to o wiele, wiele lepiej. A tak to dam Ci tutaj ocenkę osiem na dziesięć. A my przechodzimy do kolejnego zestawu, który nadesłał nam Filipek. Filipek nadesłał nam ciężarówkę marki Volvo F H cztery o mocy silnika pięćset koni. Konfiguracja kabina Globetrotter w podwoziu cztery na dwa, low deck, naczepa Schmitz S K O. Miejsce wykonania zdjęcia dom pod Warszawą. No i tutaj powiem Wam szczerze, że naprawdę Volvo robi robotę. Sceneria jest bardzo ładna, tutaj mogę śmiało o tym powiedzieć, jest coś innego, fajnie i tak dalej. Szkoda tylko, że troszeczkę bardziej się nie przesunąłeś z kamerą, żeby ta naczepa nie została ucięta przez ten murek. Mm, widzę tutaj wieluńskie, e, rejestracje, także bardzo blisko mnie, a raczej no, e, Wieluń jest blisko mnie, ale widzę tutaj naklejkę Radom, więc prawdopodobnie podejrzewam, że jesteś z Radomia, a nie z Wielunia, a na ten rejestracje są po prostu poprzez leasing. I na rejestracje bardzo ładnie wyglądają. Oczywiście bardzo fajnie to siedzi, czarne Volvo.
e, z czarnym grillem, no i dodatki pomarańczowe, takie jak lampki do, e, tutaj po bokach. E, do jazdy dziennej zmienione e, ledy na pomarańczowe, bardzo fajnie to wygląda. Mamy również tutaj oklejone e, lampy na dole przeciwmgielne, które są oklejone żółtą folią na pomarańczowo. Dwie, dwa trąby, dwie trąby w sumie na dachu są. I no ogólnie bardzo ładnie to wygląda. Czarne, chromowane felgi, yy, troszkę Hollandu, yy, naklejki. No i tutaj dam Ci ocenkę dziewięć na dziesięć, bo Volvo jest naprawdę kozackie, yy, ale bym tutaj zmienił jedynie to, żeby troszkę tą kamerą przejechać yy, w prawo i, i byłoby, myślę, że dużo lepiej. A my przechodzimy do kolejnego zestawu i tutaj nadesłał nam Homi... Oj, za daleko zjechałem. Następne nadesłane zdjęcie jest od Chomiczka i jest to ciężarówka marki D A F o mocy czterysta osiemdziesiąt koni w konfiguracji cztery na dwa, interior z moda i prywatny model, silnik Euro sześć, zestawik firmowy Baski Transport. Ktoś mi ostatnio zwrócił na kanale głosowym, że to nie jest Baśki Transport, tylko Baski Transport. Mogłem się po prostu przejęzyczyć, źle przeczytać, także no tak to, tak to wygląda. Miejsce wykonania zdjęcia: parking w Ostrowi i Popowo. No dobra, także mamy tutaj Dafik, bardzo żółty bym powiedział Dafik, z naczepą. No i mamy tutaj bardzo ładnie wyglądającego Dafa, ładnie to wygląda graficznie. Mamy wielką tabliczkę Paweł, toreadorki tutaj po boku. Trochę za duże są te to, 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 to toreadorki, tak mi się wydaje. E, oczywiście czytniki, jakiś tam pop świecący, ręczniczek, e, firaneczka. E, tu jakaś tablica zamknięta daderów. Mamy oczywiście dwie naklejki Angel Morca, realną tablicę rejestracyjną. No i fajnie to połączone, żółte, żółte, fajnie to wygląda. Szczerze mówiąc, bardzo ładnie to wygląda i tutaj e, graficznie również mamy fajnie. To zdjęcie mi się bardzo podoba. E, które, no, no bo tutaj jest to oczywiście sam ciągnik, ale tutaj jest o wiele, wiele ładniej to wygląda, więc no tutaj dam Ci ocenkę dziesięć na dziesięć, bo wygląda to ładnie graficznie, wszystko pięknie. Zestaw też jest bardzo ładnie zrobiony, bardzo realistycznie, dlatego tutaj też taka ocenka. A my przechodzimy do kolejnego zestawu. Nadesłał nam Piki, marka ciężarówki D A F X F sto sześć o mocy pięćset trzydzieści koni, konfiguracja podwozie cztery na dwa, koguty i halogeny. Miejsce wykonania zdjęcie Palermo.
No i tutaj już kiedyś wypowiadałem się na ten temat, na temat właśnie robienia zdjęć pod słońce, kiedy macie czarną ciężarówkę z czarną naczepą. Totalnie, totalnie nic tutaj nie widać. Dlatego tutaj no niestety będzie bardzo niska ocena, ze względu na to, że może i wygląda ładnie czarne, ale nie w momencie, kiedy ktoś robi pod słońce, pod słońce zdjęcie. Druga sprawa, robisz zdjęcie, no niestety nie zastosowałeś, w sensie zastosowałeś rozmycie tła, no i to tło tutaj z tyłu, no niestety jest rozmazane, więc no nie za fajnie to wygląda. Brak realistycznej rejestracji, tylko no ta od S C S-u, która też jakoś tam rewelacji nie pokazuje. E, mamy tutaj jakieś lampki, halogeny, niższe te koguty, tutaj rura wydechowa z tyłu i tak dalej. Może ten D A F wygląda ładnie, ale ciężko mu się przyjrzeć. Tak patrząc na pierwszy rzut oka, no czarne z czarną wywrotką, może spoko, może trochę to jest niepotrzebne, w ten, ten jest niepotrzebny ten wydech może z tyłu, ale tutaj naprawdę dam Ci niską ocenkę ze względu na to, że tutaj za dużo i tak po prostu nie widać, dlatego tutaj dam Ci ocenkę cztery na dziesięć. A my przechodzimy do kolejnego zestawu, który nadesłał również Piki i jest to ciężarówka marki Scania S o mocy siedemset trzydzieści koni, konfiguracja podwozia cztery na dwa i halogeny, miejsce wykonania zdjęcia garaż Lublin Autostrada. Także przejdźmy sobie do tego zdjęcia. No tutaj już jak widzicie mamy za widoku, mamy tutaj Scanię S z cysterną, e, dużo halogenów, tam jakieś koguty. E, także no wygląda Scania ładnie. Mm, ładnie by ona wyglądała, jeżeli byś, nie wiem, chyba tych kapsli nie pomalował na biało, bo one nie, wygla- nie wyglądają zbyt ciekawie. E, Brakuje oczywiście znowu rejestracji realnej i siedemset trzydzieści koni jest zdecydowanie dla mnie za dużo, żeby jeździć z cysterną. Dlatego też yy, to mi się nie podoba, ale ja lubię, jak są realne zestawy. No i tych halogenów też moim zdaniem jest tu troszkę za dużo. I nie za bardzo pasują do tego zestawu, ale tu już jest trochę lepiej zestaw, chociaż widać kolor jest bardzo ładny. Tu we wnętrzu też masz nawet ładnie porobione, z tego co widzę, jakieś tam lampki e, są, więc tutaj po prostu dam Ci ocenkę e, siedem na dziesięć, bo no nie jest aż tak źle, ale, ale trochę do poprawy jeszcze jest. Tutaj mamy nadesłane zdjęcie od Kefir Kubox. Jest to ciężarówka marki Scania R J L o mocy czterystu dziesięć koni Euro sześć. Konfiguracja zamontowane chlapacze i obklejone światła na żółto. Miejsce wykonania zdjęcia gdzieś na autostradzie A jeden. A z Reala w domu. P S. Zdję... Ten znaczek super został dodany dwie godziny przed wstawieniem, a folia została dodana dzisiaj, po prostu parę zdjęć tej Scanii.
Ok. Także mamy tutaj odwzorowany zestaw z Reala. No i skupimy się oczywiście na tym drugim zdjęciu, ze względu na to, że jest tutaj widoczne, bo tutaj jest zrobione zdjęcie spod słońce, ciężarówka jest w miarę daleko. No także weźmiemy sobie tutaj. Mamy tutaj Scanię, która jest odwzorowana w realu. Fajna wywrotka. Bardzo mi się podoba ta wywrotka w E T S-ie. Jest nawet bardzo ładnie wyglądającą wywrotką. Rzadko się kiedy można spotkać z ładną wywrotką w E T S-ie. Mamy Scanię czerwone, tutaj oczywiście napis Streamline, kołopaczek, pelunie, żółta folia, chlapacze, super. Mamy oczywiście naklejki na szybie i tutaj również mamy naklejki na szybie, chlapacze od Tichota, tutaj mamy kołopaczek, jak widzicie, tylko że, a nie, tutaj też mamy na czerwono kapselki, jak widać. Wywrotka prawie że taka sama, wiadomo, że no aż tak odwzorować się tego nie da. Tylko ja bym, wiesz co, na twoim miejscu zrobił, nie dałbym takiego jasnego czerwonego, bo to nie fajnie wygląda, bardziej bym zrobił taki wyblakniejszy, bym powiedział, tak, żeby to bardziej w miarę wyglądało realniej. Mamy czerwony napis Scania, mamy czerwony napis Scania, więc naprawdę spoko to wygląda i tutaj odwzorowany jest bardzo ładnie zestaw i powiem Ci szczerze, że no, odwzorowany jest na pewno bardzo dobrze. A tutaj dam Ci ocenkę po prostu osiem na dziesięć, ze względu na to, że tutaj nie ma jakiejś tam scenerii fajnej, a tutaj na przykład jest, więc fajnie by było, jakbyś na przykład znalazł taką <laughs> scenerię w E T S-ie, wiem, że ciężko, ale na przykład modyfikacja na jakąś jesień i kurde, byłoby naprawdę, naprawdę blisko e, odwzorowania tego, e, wiecie, bardzo dobrze. E, a my przechodzimy do kolejnego zestawu. Kolejny zestaw nadesłał nam Magister Kebab i nadesłał nam ciężarówkę Mercedes-Benz M P cztery. E, moc silnika czterysta dwadzieścia koni w konfiguracji podwozie cztery na dwa w low decku i miejsce wykonania zdjęcia magazyn Obi w Poznaniu. Tutaj mamy bardzo ładnego Mercedesa z plastikami. Bardzo lubię te Mercedesy z plastikami, jakoś wyglądają dużo lepiej niż całe pomalowane. Mamy oczywiście realną rejestrację P S R siedemdziesiąt sześć T C w low decku. Fajna w ogóle naczepa, transport Malcher. E, widać, że to jest realistyczna taka kurczę firanka, bo widać gdzieś tutaj brudy z wgniecienia tej firanki. Jest to w ogóle firanka Schmitza, a nie Kronka, także fajnie. Yy, w ogóle zestaw bardzo realistycznie wygląda. Tu widzę półeczkę, jakieś kurde popy, firaneczkę. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i tutaj dam Ci ocenkę dziewięć na dziesięć, bo jednak czegoś mi tu brakuje w tym Mercedesie, ale jeszcze nie wiem cze-, czego. Coś, coś tu, coś tutaj bym dodał takiego wow, ale naprawdę fajnie to wygląda i jest kurde zdjęcie dziewięć na dziesięć.
A my przechodzimy do kolejnego zdjęcia, które nadesłał nam Oskar X X trzynaście i jest to ciężarówka marki Scania S High Growth. Eee, tutaj mamy moc silnika siedemset trzydzieści koni, w konfiguracja skrzynia biegów, yy, Opticruise G R S O dziewięćset dwadzieścia pięć R, orurowanie koguty, halogeny, metalik czarny, opony Micheliny, miejsce wykonania zdjęcia, serwis w Graz. No i tutaj niestety mamy wszystkie zdjęcia po ciemku. Dosłownie, tutaj nic nie widać. Tutaj też nic nie widać. I tutaj niestety też za dużo nie widać. Po pierwsze są te zdjęcia bardzo małej rozdzielczości, a po drugie są to zdjęcia robione po ciemku. Jest ciemny zestaw, ja tu dosłownie nic nie widzę. E, widzę, że tutaj są koguty, a obok halogeny, które wyglądają koszmarnie. E, kolejna sprawa, tu lampka pomarańczowa, tu biała, tu pomarańczowa, tu biała, więc to też totalnie nie pasuje. To samo jest z rur-, z orurowaniem na dole, więc nie wygląda to w ogóle ładnie i zestawu tutaj nie widać, więc tutaj ocenka dwa na dziesięć. Przechodzimy do kolejnego zestawu. Nadesłał nam Polak, jest to Volvo F H dwa tysiące dwadzieścia dwa o mocy silnika czterysta sześćdziesiąt koni w konfiguracji Volviacz z małym tuningiem wnętrza i naklejki Angel Morts. Miejsce wykonania zdjęcia autostrada w Niemczech. E, mamy tutaj Volvo strasznej, ale to strasznie wyglądającej konfiguracji, czyli sześć na cztery. Bardzo nieładnie mi to wygląda. Jezus, no normalnie patrzeć na to nie mogę. Tu by pasował, nie wiem, krótsze, krótsze ten, ta, ten zestaw. On jest taki długi, jakby to kurde był, nie wiem, tandem, nie? A to jest naczepa, ten ciągnik siodłowy z naczepą. Nie wygląda to bardzo ładnie. W ogóle ładnie. Te międzyosiówki nie wiem, czy w ogóle tutaj bardzo pasują. Ogólnie to Volvo jakoś dziwnie wygląda. Nie ma tutaj oczywiście rejestracji z moda, żeby wyglądało to w miarę realnie. Wszystko jest z tyłu rozmazane. To zdjęcie tak w zasadzie nie ma ani ładu, ani składu, byle po prostu wstawić. Więc no tutaj no nie będę wypowiadał się za dużo, bo no Volvo w tej konfiguracji wygląda okropnie. W sumie ta konfiguracja tutaj tak wygląda okropnie, szczerze mówiąc. Jakby to było w cztery na dwa, to myślę, żeby to wyglądało dużo lepiej. Bo są Volvo robione przecież cztery na dwa i są one w dużo lepszej konfiguracji niż to. E, w sensie ładnie wyglądającej, dlatego no tutaj no dam ci ocenkę trzy na dziesięć, bo ani tutaj ładnego zdjęcia, ani ładnej ciężarówki, wszystko z tyłu rozmazane, więc tak trochę no nieładnie to wygląda.
Kolejne zdjęcie nadesłał nam Szczypsior i jest to ciężarówka marki M A N o mocy czterystu czterdziestu koni w konfiguracji Manik po tuningu zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Miejsce wykonania zdjęcia w Turcji u rolnika. Mamy bardzo ładnego mana w low decku, z naczepą Krone w low decku. Mamy tutaj napis Ermat Logistic. Eee, mamy tutaj rurę z czterema halogenami, z Michelinami, fajną firaneczką, jakiś tutaj napis, jakiś kurczy podświetlane loga, ta tabliczka tir, e, dwa double brunnery to są, albo i nie. No i dwa cyt-, dwie cytrynki pod spodem, ładny kolor, taki szarawy. Fajnie, że zdjęcie jest takie troszkę po zmroku, ale jeszcze wszystko ładnie bardzo widać, jak się prezentuje ta ciężarówka z naczepą. Przyczepię się, bo zawsze się do tego czepiam, że jest na naczepie Angel Morts, a tutaj na ciężarówce jednak tego nie ma. Nie ma też oczywiście mm, rejestracji z modyfikacji, więc to też nie za fajnie wygląda. E, a tak to ogólnie wygląda to ładniej. Tutaj dam Ci ocenkę osiem na dziesięć, bo zestaw, e, fajniej widać, pomimo że jest zmrok, ale ma te dwa minusy, o których wspomniałem. Kolejny zestaw nadesłał nam Antek Orzech. Jest to ciężarówka marki Volvo o mocy pięciuset koni, konfiguracja cztery na dwa Angel Morts tylko na ciągniku, bo naczepa nie jeździ na Francję. Miejsce wykonania zdjęcia niedaleko Wrocławia. Także mamy Volvo, e, zdjęcie zostało troszkę obrobione, mamy tutaj taką winietkę zastosowaną, no może troszkę bym powiedział, że za mocno tu wchodzi, ale, ale jest dobrze. Chlapacze, znaczy ta rejestracja z mo-, z moda, także tutaj mamy o-, oczywiście oznaczenia o niskim hałasie silnika i o normie spalin Euro sześć. Mamy tabliczki, e, imienne, mamy tutaj również firaneczkę, rura, na której nie ma halogenów, ale jest po prostu rura. No i naklejka Angel Mord, z tego co mówiłeś, naczepa niby nie jeździ na Francję, więc tu ci odpuszczę to. E, no i co? Ładny kolor, przede wszystkim bardzo ładny kolor, taki diamentowy mogę by, można by było powiedzieć. Wygląda to zarąbiście i myślę, że tutaj będzie wysoka ocenka, yy, bo kolor robi robotę naprawdę i pięćset koni to nie jest wcale dużo. Fajnie wygląda to oczywiście z chłodnią to Volvo, więc tutaj dam Ci ocenkę dziewięć na dziesięć, bo kurde ten kolor tutaj robi robotę. Podoba mi się ten kolor i ten czarny grill, chociaż może ten srebrny grill by tu lepiej pasował, ale, ale jest kurde fajnie, fajnie. Kolejne zdjęcie nadesłał nam Dawidek. Na Dawidek nam nadesłał markę ciężarówki Scania o mocy R trzysta osiemdziesiąt. Konfiguracja low deck i bardzo dużo lępek. Auto typu Bośnia styl. Yy, miejsce wykonania zdjęcia Suwałki, trasa do Bośni. No i tutaj mamy ciężarówkę Scania.
Mamy dużo lampek, ale przede wszystkim zdjęcie graficznie bardzo ładnie wygląda. E, ładne tło, w sensie no otoczenie, bardzo ładnie tam zalesione wszystko, takie kurde. Widać tutaj naprawdę bardzo dobrą e, grafikę i bardzo ładnie e, zrobione. Z... <coughs> Ojejku. Przepraszam. <coughs> I mamy tutaj bardzo ładnie zrobioną skanię, cztery halogeny, tutaj też halogenów, trochę tych halogenów za dużo, ale nawet powiem szczerze, że tutaj, to tutaj pasuje. Mamy oczywiście pod lusterkami e, te uszy, e, no i tutaj mamy taką pałeczkę może zrobioną niepełną, ale wiesz co ci powiem, jak już tutaj robiłeś taką fałkę, ja bym wyrzucił te halogeny i bym dokończył tą fałkę. W skaniach fajnie to wygląda taka fałka. I no, wtedy by było dużo lepiej, jakbyś zostawił sobie halogeny na górze, a to na przykład wyrzucił. Mamy oczywiście realną rejestrację, fajne chlapacze, tutaj ładne felgi, opony, naczepa kugla chyba z tego co widzę, albo jakaś inna, ale chyba to jest kugla naczepa. Nie podoba mi się na pewno to, że uciąłeś troszkę ciężarówki. No nie widać tutaj trąby, nie widać tutaj koguta jednego. No niestety troszkę uciąłeś, więc tutaj dam ci ocenkę dziewięć na dziesięć, a to zdjęcie było blisko, kurde, żeby uzyskać największą ocenę. Tylko no, no niestety została ciężarówka ucięta. Kolejne zdjęcie nadesłał nam G R U osiemdziesiąt osiem Y. Jest to ciężarówka marki Scania o mocy pięćset osiemdziesiąt koni V osiem. Konfiguracja sześć na cztery Log Lifter. Miejsce wykonania zdjęcia: wyjazd z wycinki załadunku obok wioski Bayrischelzel. Dobra, nieważne jak to się czyta. I tutaj mamy e, skaniulkę, która jest to zdjęcie mocno obrobione chyba, albo używasz jakichś tam reshade'ów, które się po prostu świecą jak nie wiem co. E, trochę bardzo mocno kolorystycznie to wygląda i e, trochę bym powiedział, że to widać bardzo mocno, że to jest gierka. Ale tutaj no może do tego zdjęcia nie będę nawiązywać, bo tutaj jest zupełnie inne zdjęcie. No i widać, że to zdjęcie chyba jest obrobione i na przykład ta, ta droga już tutaj dziwnie jakoś wygląda, ale bardzo fajny mod na skanie, bardzo fajna naczepa na przewóz drewna, widać kurde, że ta naczepa jest bardzo długa. No i tutaj jednak trzeba będzie się trochę nagimnastykować, żeby takim kurde zestawem dojechać do miejsca docelowego. Bardzo ładnie wygląda Scania, nie, lecz niestety nie mogę tego samego powiedzieć o e, zdjęciu, bo jest obrobione troszkę, bym powiedział, strasznie. No nie, nie da się za bardzo na to patrzeć. Może się tobie podoba, mi się za bardzo to nie podoba.
Zestaw masz bardzo ładny, tutaj kurde jest naprawdę bardzo fajnie to zrobione, bo masz i siatkę kratki zabezpieczające na lampy, żeby ich nie zbić, to samo jest na halogenach. Masz tutaj oczywiście realną rejestrację. No naprawdę realistyczny jest kurde ten zestaw, a oprócz tego fajną scenerię zastosowali, że wyjeżdżasz dosłownie z jakiejś drogi leśnej, załadowany drewnem na drogę i byłeś ładować się drewnem. Także naprawdę bardzo fajnie, tylko to ta obróbka nie za bardzo mi tutaj siedzi. Więc tutaj dam ci ocenkę osiem na dziesięć, no bo jednak kurde, fajny zestaw, bardzo fajny i w ogóle załadunek fajny, ale, ale ta obróbka tutaj troszkę popsuła ten klimat. Przechodzimy do kolejnego zdjęcia, które nadesłał nam Chmura i jest to ciężarówka marki Scania o mocy czterysta czterdzieści koni w konfiguracji cztery na dwa w low decku plus rurka z halogenami na dachu. Miejsce wykonania zdjęcia: baza w Grudziądzu. No proszę bardzo, Grudziądz jest, Grudziądz jest raczej nam znany. <clears throat> No i tutaj mamy białą Scanię z tylko orurowaniem na tym, z orurowaniem na, na dachu, cztery halogeny, dwa Micheliny. Micheliny widać, że są z D L C tego D L C Michelin Pack, czy jakoś to się tam nazywa, widać to. No i tutaj mamy oczywiście tą firaneczkę, która jest tutaj troszkę brudna. Firanka gdzieś tutaj jest naprężona mocno. Fajnie to wygląda. Mamy oczywiście drugie zdjęcie i tutaj też to wygląda tak samo. Realna rejka, bardzo realny zestawik. Fajnie to wygląda w low decku. Więc tutaj no chyba dam ci dziewięć na dziesięć ocenkę, bo wygląda no jednak to fajnie. Graficznie ładnie wszystko wygląda. Yy, ogólnie bardzo ładnie wygląda ta Scania. No i kolejne zdjęcie nadesłał nam gimnazjalista. Jest to ciężarówka marki Volvo o mocy silnika siedemset pięćdziesiąt koni w konfiguracji e, edycja specjalna wersja siedem, wersji siedemset pięćdziesiąt, dwa razy L E D bar, full metallic, cztery razy cztery na dwa podwozie, Kangur, dwa double brunnery, miejsce wykonania zdjęcia Trondheim. Dobrze, miałem się troszeczkę czepiać, że przyjechał, masz tutaj siedemset pięćdziesiąt koni, a jeździsz jednak pod chłodnią, ale jak widzimy tutaj kolega gimnazjalista obiera e, kierunki e, na e, Skandynawię. Także taki silnik raczej się przydaje na skandynawskich drogach. No i tutaj mamy oczywiście e, nad Volvo, tak jak mówiłeś, edycja siedemset pięćdziesiąt, z kangurem szarym, Volvo szare, piękny, metaliczny kolor. E, tutaj mamy oczywiście jakieś lampki białe, które tutaj zdecydowanie dobrze pasują. Dwa L E D bary na, na górze. Nie widzę tych double brunnerów, e, ale na pewno gdzieś są. Ale masz tutaj naklejkę Angel Morca na naczepie. No niestety na ciężarówce tego nie masz, ale jeżeli jeździsz na Skandynawię, a naczepa nie, koniecznie jest twoja na stałe, no to dam radę chyba przymknąć na to oko.
E, więc no tutaj wszystko fajnie się prezentuje. E, ładny w ogóle ten niebo jest ładne z chmurkami, gdzieś tam na załadunku czy rozładunku. I dam Ci tutaj ocenkę dziewięć na dziesięć. Następny zestaw nadesłany jest przez Polaka. Ciężarówka marki Scania o mocy trzystu siedemdziesięciu koni. Konfiguracja jest skakanka z malowaniem firmowym, lampki, napis super i ledy w kabinie. Miejsce wykonania zdjęcia Gostynin. I zdjęcia mamy podane dwa, trzy. Mamy tutaj oczywiście ee, środek. Tak mamy z zewnątrz po ciemku. No i dobrze, że dodałeś zdjęcie, które wygląda za dnia. No i co? I tutaj nam troszeczkę się powtarza historia, ponieważ yy, malowanie tej Scanii jest w formie bardzo tragicznej, bym powiedział. Yy, bo no, dlaczego to ma inny kolor niż pozostały cały zestaw? Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest to zrobione, ale nie wygląda to w ogóle bardzo... Nie, to wygląda, nie, w ogóle nie wygląda. Druga sprawa, kadr jest troszkę za daleki, troszkę bym to przybliżył. Kolejna sprawa, stoisz w miejscu niedozwolonym, bo stoisz na trawniku. Yy, naklejka Angel Morse jest na naczepie, na ciężarówce tego nie ma, nie ma realistycznych rejestracji. Klapacze no są, które nie zupełnie tam pasują. Yy, międzyośki nie są w kolorze, więc to też nieładnie zbyt wygląda. Rozmazane tło. No i tutaj mamy jakieś cztery lampki na rurze i rura pomalowana i dwa Micheliny. No nie wygląda to w ogóle estetycznie. To jest taki typowy ulep. Taka kurde nie wiem co. To jest strasznie, strasznie to wygląda. Naczepa dwie, dwuosiowa. Nie, to w ogóle nie wygląda. I tutaj aż nie mogę na to patrzeć i tutaj ocenka jeden na dziesięć. To ja jednak wolę, jak dodajecie zdjęcia, gdzie nie widzę ciężarówki. O, dokładnie tu. <laughs> Kolejne zdjęcie nadesłał nam Hucich i to będzie jedno z ostatnich zdjęć, które będę oceniał na tym odcinku. I mamy tutaj Hucich nadesłał nam ciężarówkę D A F A X F sto sześć o mocy czterystu osiemdziesięciu koni, konfiguracja podwozia cztery na dwa, kabina Super Space Cab, uszy pod lusterkami, lampki na grillu, cytrynki pod zderzakiem, alusy. Miejsce wykonania zdjęcia, stacja benzynowa w Czechach. I tutaj mamy bardzo ładne zdjęcie z ładnym niebem. Nie wiem, czy to niebo nie zostało dodane w jednym z programów graficznych. Podpisane zdjęcie, żeby nikt nie ukradł. Adar Team. Widać, że to ładnie jest zrobione. D A F, myślałem, że jest w low decku, ale on nie jest w low decku. Naczepa jakaś tam, nie, to nie jest chyba kromka, to jest jakaś inna naczepa.
No nieważne. Wygląda to bardzo ładnie pod adarem. E, widać, że tutaj masz e, chyba wnętrze od C M I. E, ładnie wyglądające. Masz tutaj oczywiście dwie lampki białe, uszy pod lusterkami białe, cytrynki białe, ciężarówka jest biała z napisem Roder, K jeden White, rejestracja realistyczna. Wygląda to niesamowicie, graficznie bardzo ładnie oraz z tyłu mamy piękne widoki. Pomimo tego, że zdjęcie jest zrobione pod słońce, to jest taki piękny tego klimat zrobiony. Nawet zauważcie, że zdjęcie od tej strony pada i na chmurach też jest zrobione, że od tej strony pada, więc tutaj dam ocenkę dziesięć na dziesięć. I tym zestawem dzisiaj zakończamy kolejne zestawy widzów. Także do zobaczenia w kolejnym filmie z, na moim kanale, po prostu na moim kanale. Do kolejnego filmu Was zapraszam, który będzie tylko na kanale. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale.